Jak mnożyć ułamki zwykłe? Mnożenie to najprostsze działanie na ułamkach zwykłych, więc musisz się tego nauczyć. Zobacz, mnożymy licznik razy licznik. cztery razy sześć to będzie dwadzieścia cztery i mianownik razy mianownik. pięć razy siedem to będzie trzydzieści pięć i to jest nasz końcowy wynik. A co w przypadku, kiedy mamy jeszcze całości? Pamiętaj, że wtedy musimy zamienić te liczby mieszane na ułamki niewłaściwe. Jak to robimy? trzy razy jeden to będzie trzy plus jeden, mamy cztery trzecie. Razy dwa razy dwa to będzie cztery, plus jeden to będzie pięć, mamy pięć drugich. Licznik razy licznik, cztery razy pięć mamy dwadzieścia, mianownik razy mianownik, trzy razy dwa to będzie sześć. Oczywiście teraz możemy to jeszcze skrócić, licznik i mianownik przez dwa, mamy więc dziesięć trzecich i jeszcze możemy wyłączyć całości. W dziesiątce trójeczka się mieści trzy razy, zostaje nam jeszcze jedna trzecia i to będzie nasz końcowy wynik.